Siemanko, z tej strony Thefirstpilot i witam w świątecznym Enlisted. Mm, Enlisted właśnie mm, tutaj w świętach też nie próżnuje i mamy świąteczną aktualizację, która wprowadziła nam ponownie skrzynki, tak. To, co po prostu kochamy i lubimy na tym kanale, to te skrzynki. No i musiałem skorzystać, dlatego mam tak mało pieniędzy. Miałem, słuchajcie, trzydzieści pięć tysięcy wcześniej, teraz mam dziewiętnaście. Oczywiście troszkę w międzyczasie oczywiście zarobiłem, ale to nie poszło na marne, słuchajcie. Mm, pewnego dnia sobie po prostu odpaliłem Enlisted i zobaczyłem, że skrzynki wróciły. No to miałem tyle pieniędzy, ho, no jedna skrzynka nie zaszkodzi. Kupiłem skrzynkę, no i dostałem, słuchajcie, nie wiem, czy to można pokazać jakoś. No mniejsza z tym, po prostu dostałem właśnie taką, mm, oznaczenie właśnie takie. Yy, o, oznaczenie dostałem, może tutaj zobaczymy. Czekaj. Czołg, yy, znaczy na pojazd, ale nie mogę go zobaczyć, nie wiem w sumie w którym kraju nawet. Tutaj na samolocie się nie da. Yy, w pierwszej skrzynce, którą kupiłem. W drugiej skrzynce, słuchajcie, dostałem... W drugiej skrzynce dostałem to. To dostałem, słuchajcie. To dostałem. Ten oddział oto dostałem. W drugiej skrzynce jeden procent. Na to oznaczenie było, yy, zobaczcie, yy, losowy dekora-, dekoracja pojazdu losowa. dwa i pół procent. Oddział jeden procent. No to yy, widzicie, jak zwykle tutaj yy, no, mnie nie omija moje szczęście z, ze skrzynek. Yy, I tym razem mnie nie ominęło. Yy, ale nie wiem nawet jak to po-, co, co powiedzieć tutaj z tymi skrzynkami u mnie. Po prostu ja jestem za, za dobrze, mam za dobrze. Yy, K B dwa oczywiście, no może bardziej się przyda, bo nie będę chyba aż tak zgłębiał już tej armii, yy, U S A. Nie będę aż tak zgłębiał do K B pięć, może kiedyś, nie wiem, Niemcy też nie wiem, czy będę tak chciał aż do K B pięć, yy, bardzo dojść. Yy, ale tak czy inaczej i tak się przydało. No trzecią skrzynkę jeszcze odblokowałem i kupiłem i, i nic nie dostałem za bardzo jakiegoś super. No więc tyle w sumie chciałem powiedzieć właśnie. Yy, oczywiście zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, <laughs> abym więcej skrzynek otwierał i więcej dostawał dobrych rzeczy. Yy, no tylko to jest właśnie taki informacyjny odcinek, y, odnośnie właśnie tego wydarzenia, które się tu zdarzyło. No to co? Do następnego odcinka. Cześć!